Można przejść do gamingu, czyli testów w grach. Tak wygląda Fort-, e, Fortnite, więc zaczynamy meczyk. Jeżeli chodzi o ustawienia, które wybrałem, są to ustawienia epickie, prawie, ale cóż, zobaczymy, jak wyglądają takie ustawienia epickie, a jakie epickie według Fortnite'a. Spoko, możemy grać. Ja wiem, pewnie będzie się pojawiała ikonka, że mam słaby internet. Trudno, tak mam po prostu i tyle. Na chwilę testów tak to wygląda, ale cóż. Mamy osiemdziesiąt klatek. Nasz procesor jest na pięćdziesięciu trzech stopniach, a karta graficzna na sześćdziesięciu sześciu. Jest dobrze. Czasami będzie lagowało, ale cóż. Wylądujemy sobie w Cytadeli, najbliższej lokacji, jaką mamy. Nie ma tragedii. Nie ma tragedii, naprawdę. Myślałem, że będzie o wiele gorzej. A tu... Aha. To teraz przejdziemy do ustawień epickich. Według Fortnite. Tak wyglądają ustawienia epickie według Fortnite'a. Musimy... Jest włączona wirtualizacja geometrii Nanite, coś nowego w Unreal Engine pięć. Mamy lumeny na epickie i odbicia na lumen epickie. Lecimy do meczyku. Eee, Okej. Mamy kinowo. Jest kinowo, naprawdę. Nie wiedziałem, że się w Fortnite aż tak da.
Wow. Okej. W niektórych miejscach o, czterdzieści klatek. Wow, wow, wow. Tego się kurczę nie spodziewałem. Wydaje mi się, że jest o wiele lepiej niż na tamtej jednostce. Ale to za chwilę zobaczymy w meczu. O, sześćdziesiąt klatek. O, więcej było. Było więcej. Jeżeli chodzi o ustawienie Nanite, to są nowe ustawienia wprowadzone dopiero w tym sezonie. Przez chwilę było płynnie. Przez chwilę powiedziałem. Cóż. To postaramy się wylądować w innej lokacji, ale widać, że kurczę, ten Fortnite jest ładniejszy na ustawieniach Nanite niż bez. O. Okay. O właśnie, to tak wygląda. To jest... To bardzo ładnie wygląda, ale serio gorzej z klatkami, jak widać. Ta gra jest czasami nie do poznania. A! Kurczę. To przestawimy ustawienia na wysokie. O. Anti-aliasing damy na T S R wysokie. Rozdzielczość trzy D rozszerzymy do stu procent. I rozpoczniemy nowy meczek. Jak widać, już się przestawiły klatki na wyższe. Mamy sześćdziesiąt sześć klatek maksymalnie było, ale jest o wiele płynniej niż na ustawieniach totalnie epickich. Graficznie jest to totalnie odstrzał od e, typowego DirectXa niż e, ustawienia Nanite, ale to, to, to robi wrażenie. Ustawienia Nanite robią wrażenie czasami. Jeszcze przetestujemy Fortnite z Ray Tracingiem. Może z tymi ustawieniami Nanite, ale boję się, że to będzie niegrywalne. Jak widać, jesteśmy na ustawieniach wysokich i kurczę, jest płynnie. Jakby wow. Da się grać.
Naprawdę. Jesteśmy dopiero w lobby, takim przed startem. Przed startem, Jezu, jak to się nazywa. To źle brzmi, to źle brzmi. Ale cóż, innej, innej nazwy nie, nie wymyślę. Za chwilę ruszymy na mapę Battle Royale i zobaczymy, jak się zachowuje nasz komputer w grze. Na wysokich jest grywalnie, nie na epickich. Ja jestem zszokowany, że tak się da. Ale w sumie jak się da, to się da. No. Jestem pod wrażeniem dosłownie. Myślałem, że wyjdzie o wiele gorzej. A tu nie. Naprawdę zaskakuje mnie Fortnite, serio. I wydaje mi się, że jest o wiele lepiej niż wtedy. Więc wow. No mówię, czasami będzie lagować. Może... O kurczę. Jest! Udało się. Wy, e, wyeliminowaliśmy gracza. Udało się. Mamy pompę. Więc spróbujemy. Da się grać. Tak, mój piękny aim. Dosłownie, tak serio. Nie jest najlepszy, ale cóż. Robię wszystko, co się da. W mojej mocy. Apteczka nam się bardziej przyda niż yy, granat, ale w sumie. I widzę, że na wys- wysokich ustawieniach jest o wiele lepiej niż yy, na epickich. Grywalniej. Tak może.
Nie ma tragedii. To jest... O, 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 o. Ustawienia świateł z technologią Nanite mnie zaskakują. Proszę. Tak może być. Nie no, jest grywalnie. Przestawmy teraz ustawienia z D L S S-em. Jak, e, tu. Z D L S S-em na wydajność. Ok, mamy sto F P S-ów, jak gramy z wy-, e, ustawieniami D L S S-a na wydajności. To są dopiero ustawienia Nanite. Dopiero. Więc to, to robi nieziemskie wrażenie. Przestawmy teraz na jakość. O! Rana. Mamy siedemdziesiąt klatek. Nie jest źle. Jest... Można byłoby powiedzieć tak samo. Znaczy się nie, no dobra, trochę jest lepiej. Ciekawe, ciekawe. Może teraz zabawmy się z ray tracingiem. Jeżeli mi to pozwoli. Jest. Pójdzie, spokojnie. Jest. Chyba. Prawdopodobnie będziemy musieli zrestartować grę, żebyśmy mieli ustawienie ray tracingu. Więc tak, zrobimy. Okej, teraz mam, y, Fortnite'a z ray tracingiem. Chyba. Jak się... sz-, ja, szanowny, ja się nie mylę. Y, nie, mamy z ray tracingiem, bo mamy ustawienie ray tracingu. Mamy czterdzieści klatek? A to ci ciekawe. Z ray tracingiem lepiej niż bez. <laughs> Nie no, ale mamy trzydzieści klatek czasami. Czasami trzydzieści jeden, dobra, błąd pomiarowy, trzydzieści trzy, dobra. Ale czterdzieści, co jest gr-, co jest grane?
Najlepiej będzie to widoczne na wodzie w sumie, bo Ray tracing jest to opcja, która nam uzyskuje dostęp do naturalnych odbić światła, czy nawet innych rzeczy. Tu tak wyglądają cienie, światło. O, o. Okej. Nie wiem, czy jest tutaj jakaś lokacja, w której są lustra. Boję się, że nie ma, ale cóż. Nam wiele nie będzie trzeba, tylko woda w sumie, żeby sprawdzić ray tracing. Jakiekolwiek źródło wody i spoko. No dobra, mamy eee, trzydzieści klatek kinowo, no. Co tu mogę więcej powiedzieć? Nawet mniej niż trzydzieści. Dobra, dwadzieścia cztery. To serio zależy od lokalizacji. No tak, no grafika jest y, najładniejsza, oczywiście, że tak. Czy kogoś zabijemy z ray tracingiem? Dobra, udało się. Zabiliśmy kogoś z, z włączonym z ray tracingiem, tak. Świetnie. O właśnie. Mamy odbicia w wodzie. Widać, widać. Jeżeli wyłączymy ray tracing, to nadal działa. Jakbyśmy wyłączyli ray tracing, to byśmy nie widzieli wody. Odbicia w wodzie znaczy. Pozwolę sobie włączyć D L S S-a na wydajność. Okej. Mamy piękne sześćdziesiąt klatek. Mamy naprawdę D L S S-a na wydajność. I mamy sześćdziesiąt klatek, co jest grane. Z ray tracingiem. Włączymy sobie to na jakość. Nie no, ale widać te odbicia, są ładne. O to chodziło. czterdzieści klatek. pięćdziesiąt, okej. Fajnie, fajnie. Nawet czterdzieści, wow.
Uff. Się po tej grze normalnie tego nie spodziewałem. Czy opłaca się grać? Wydaje mi się, że jak ma się mocny sprzęt, to tak. Tylko gorzej, jak ktoś ma słaby. Z ray tracingiem grać nie polecam, bo to zależy od gier, czy zadziała wam to, czy nie. Ale cóż, jak ktoś by chciał, to w sumie czemu nie? No i widzicie, i tym akcentem kończymy Fortnite'a. Test Fortnite'a. Teraz przejdziemy do innej gry. Tak, e, okazuje się, że w Minecrafcie powstały nowe mapy, które testują właśnie oblicze naszego kompa. Tak wygląda Minecraft w zwykłej wersji. A teraz przestawmy na ray tracing. Jedyne co trzeba, to wejść w wideo, zjechać na sam dół, wcisnąć śledzenie promieni i o, wow. Mamy oczywiście renderowanie na osiem chunków, żeby nam komputer nie wybuchł. Ale wow, to działa. Teraz weźmiemy dwanaście chunków renderowania. Okej, okej, nic nie zmieniło, nie ma problemów. szesnaście chunków. Wow. Ty, kurczę, nadal to jest grywalne. Wow. Tak, jest to jak najbardziej grywalne. Jest to nowa mapa, w której totalnie nie wiem, o co chodzi, ale... Okej. Aha, okej, to jest początek całej gry.
Oh, you're back. I am the World Machine, the creator of everything you know.
Okej. To nie jest gameplay, więc...
With my remaining power, I will open this door for you. There will not be enough power for another attempt. Do not disappoint me, player.
Mamy dwadzieścia chunków.
Again.
Okej. O, tu jest jakaś linia. To jest tu.
Please, you must find and activate the backup generator.
Wow.
Auxiliary power at five percent.
Okej. Ja totalnie nie wiem, o co tu chodzi, ale wow, to działa. To jest jakiś test? Co tu jest? O, wow, wow. Okej, to jest gra typu łamigłówka logiczna. Zrobię ją potem. Jeszcze potrzebujemy... Damy na dwadzieścia cztery chunki. I jest tak samo grywalnie. E, mamy Need for Speed Heat. E, wejdziemy sobie w ustawienia. Mnie bardziej interesuje grafika, o właśnie. Bez synchronizacji pionowej. Damy na ultra. O. Tak, chcemy zapisać zmiany. I wow, mamy sto pięć klatek. Wow. Tego się nie spodziewałem. Ale to zasuwa. Yo. Nie spodziewałem się tego dosłownie. Przejdziemy do nocy, to zobaczymy, ile będziemy mieć klatek. Tyle samo, wow. Ty, nawet więcej. Trochę, no więcej, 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 o wiele. Okej. Teraz przejdziemy do Wiedźmina trzy. Wiedźmin trzy.
Rana nie była śmiertelna, ale wykrwawił się.
Gdybyśmy dotarli tu kilka minut wcześniej.
Ustawienia Uber Plus. Mamy, kurczę, prawie osiemdziesiąt klatek.
Okej. No cóż. Tak wyglądał Wiedźmin trzy na DirectXie jedenaście. Wiedźmin trzy z, e, na DirectXie dwanaście.
Nie utrzymali szyku. Uciekali.
Czuję krew Damiena. Został raniony.
Chodźmy.
Tak to wygląda. Na Uber Plus. Teraz włączymy sobie Ray Tracing, ale to wygląda wow. O Jezu, nie. Okej. Mamy trzydzieści klatek. To teraz włączymy Ray Tracing na ultra. trzydzieści klatek, jest tak samo. Ale śmieszne. To teraz włączymy Ray Tracing z D L S S-em na, je-, na jakość.
Nie dajesz mi wyboru.
czterdzieści klatek. Damy na wydajność. Mamy czterdzieści dwa, czterdzieści trzy. Damy Ray Tracing Ultra i D L S S na jakość. O. Mamy trzydzieści klatek przy walce. Teraz włączymy na jako-, na wydajność. Jest czterdzieści klatek. Mhm. Tak wyglądał Wiedźmin trzy. I w zasadzie wszystkie gry. Jeżeli chodzi o Cinebencha, tak wygląda cała nasza aplikacja. Jeżeli chodzi o wyniki, jak to wyglądało, jak widać, multicore siedemnaście tysięcy trzysta dwadzieścia punktów, single core tysiąc siedemset trzynaście punktów, M P ratio dziesięć przecinek jedenaście x. Nasz procesor w multicore znalazł się na trzecim miejscu, powyżej Threadrippera dziewiętnaście pięćdziesiąt X szesnastorydzeniowego.
Jeżeli chodzi o M P ratio, jest na szóstym miejscu. Jeżeli chodzi o single core, jest on na pierwszym. Przegonił je i siedem jedenaście sześćset pięć G siedem z laptopowych wersji i siedem siedem siedemset K. Na pierwszym miejscu mamy dziesięciordzeniową, szesnastowątkową i piątkę dwanaście sześćset K F. Prosty film. W DaVinci Resolve pozwolimy go sobie wyrenderować. Jak widać, według DaVinci Resolve zajmie nam to około półtorej minuty. Montujemy film w H dwa sześć cztery. Zastopuję. Teraz ten sam film wyrenderujmy w H dwa sześć pięć, korzystając z tych samych ustawień. Zamienimy plik. Według naszego DaVinci jest troszeczkę szybciej. Wydaje mi się, że ten filmik Wam się podobał. Dzięki bardzo za obejrzenie. Nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce w górze, dzwoneczku, żeby się dowiedzieć o przyszłych filmikach. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i zachęcam do obejrzenia wcześniejszych i przyszłych. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.